Cześć, witajcie już w drugim odcinku serii Przygody z Minecraft. Ze mną jak zwykle jest Maniek004.
Siema.
Okej, w dzisiejszym odcinku postaramy się, tak jak mówiliśmy w poprzednim, znaleźć miejsce na dom, uzbierać trochę surowców, materiałów i zbudujemy domek. Yeah, dobra. Chodź. Dobra, teraz tak. Nic nie ma, dobra. Chodź, idziemy gdzieś sobie miejsce znaleźć. Pierw miejsce znajdziemy. Gdzie jesteś?
Rąbię drewno.
Tam u góry gdzieś?
Nie. Czekaj, za tobą jestem.
A, tam. Dobra, chodź.
Wziąłeś wszystkie przedmioty?
No nic nie było, nie było skrzyni ani niczego, więc dobra.
To zawsze się przyda. To co mamy robić?
Dobra, chodź, chodź. Idziesz za mną?
Chwila.
Tam nic nie ma już.
Rąbię.
No chodź tam narobiemy, znajdziemy pierw miejsce.
Czy robię te rzeczy? Biorę te rzeczy.
Okay. Dobra, ale szybko. Ho.
No. Który masz level?
Drugi, prawie trzeci.
Ja 7.
Jaki koksu. Dobra, chodź.
No jak?
Tutaj co mamy za... O, kanion! Oh man.
Ty żelazo.
Na krawędzi kanionu. Ej! Jak ty... Aha, patrz na to.
Ja kuję żelazo.
Daj mi trochę, ty masz dość.
20 coś.
Grzybki bierzemy.
Jaki złodziej zadychę.
O ty! Kradniesz mi grzybki, halucynki. Dobra, żelazo. Zrobi się narzędzia.
Ło!
Dalej kanion, w dół. O lol!
No.
A tam zombie się pali.
Dobra, wychodzimy.
No chodź! Przejdziemy się.
Ja wychodzę.
Albo dobra, chodź, jeszcze miejsce musimy znaleźć. Ty, ale to dziwnie wygląda trochę, to jest dziwne trochę. Dziwnie świat się stworzył.
No.
Dobra, chodź. Ej, tutaj chodź, chodź tutaj. Ty, ale coś jest z światem, bo to jest pół świata. Tu jest tak dziwnie, jest pół wszystkiego tak dziwnie, a tam jest normalnie świat dalej. Dobra, chodź, w tą stronę.
No.
Gdzieś.
Idziesz ze mną? No chodź. O Boże!
Czekaj sobie.
Poczekaj chwilę, ja sprawdzę, ile się już nagrywa i włączę stoper, bo filmiki będą trwały około, nie wiem, 7 minut. Poczekaj chwilę. Dobra, my już jesteśmy. Czas sprawdzony i w ogóle. I gramy dalej. Ty też masz tu dziurę, czy tylko ja?
Co?
Tu mi się chyba czanki nie załadowały. Tu masz tu dziurę?
Nie słyszę.
Masz tutaj dziurę?
Nie.
A wejdź na to.
Nie.
Aha, dobra, spoko. Dobra, chodź dalej. O, tu też mam dziurę. Chodź, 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 chodź.
Nagrywasz?
No, nagrywam, nagrywam. Zamarznięta rzeka. Owo. Klej. Glina. O, może tutaj sobie domek postawimy. Się trochę teren tu wyrówna.
Dobra. Dobra.
O lol, czekajcie sobie małe cięcie się ogarnę. Okej, my już jesteśmy. Jedziemy dalej. Dobra, dawaj trochę dirtu się nakopię. Masz tego? Craftinga? Chodź tutaj!
Mam.
Masz Poczekaj, postaw craftinga, się trochę wyrówna.
Chodź łóżka zrobimy.
Zamurujemy się deskami albo czymś i...
No teraz chcesz równać?
No, albo zrobimy cięcie. To może my zrobimy małe cięcie, prześpimy noc, wyrównamy teren i widzimy się za chwilę. Dobra, na razie, czekajcie. Okej, my już jesteśmy. Jak widzicie, część domku już jest zrobiona, a dokończymy domek w następnym odcinku. A to już by był koniec odcinka. No, głupio to trochę nam wyszło, że w pierwszym odcinku znajdujemy miejsce, kopiemy dziurę w skale, w drugim bierzemy trochę materiałów i w ogóle. A tak to wiecie, no, trochę nie jest za ciekawe. A poczekajcie chwilkę. Nie, to 3 minuty. Minuta, 4, 4 i pół. Dobra. To będzie na tyle. I kolejny odcinek. W kolejnym odcinku dokończymy domek oraz pójdziemy do kopalni, albo już tutaj się udomowimy, zrobimy sobie farmę i w ogóle. Okej, to by było na tyle. Chodź tu, Maniek.
<coughs> Czekaj.
Pożegnaj się.
Nara.
Pomachaj ręką. Dobra, na razie.